Bym mógł poinformować o tym mieszkańców, bo tak naprawdę do grudnia, momentu, w którym został złożony wniosek, e, sołectwo, żyjąc w niewiedzy i mieszkańcy gminy również, bo to dotyczy się większego kręgu jak tylko miejscowości Mechelinki czy, czy samych mieszkańców. To dotyczy mieszkańców całej gminy. E, co spowodowało, że ani pan wójt nie wskazał mi w danym momencie informacji o planowanej inwestycji, jak i również nie uzyskałem informacji, ani nie przekazano mi e, sytuacji, że Mechelinki nie będą zabezpieczone pod względem bezpieczeństwa turystów, e, jeżeli chodzi o względem. Jedno pytanie, które nasuwa mi się na myśl, e, w jaki sposób, planując w tamtym czasie planowaną inwestycję przebudowy ulicy Nadmorskiej, nie wytyczono wskazanego odcinka na zabezpieczenie jakby służb medycznych i ratowniczych do dojazdu do kąpieliska, które na dzień dzisiejszy i dokumentację, którą posiadamy, wskazuje zgodność do jego funkcjonowania. Bo wydaje mi się, że wspomniał pan dyrektor tutaj o pięciu metrach szerokości, to patrząc z perspektywy dzisiaj, plaża posiada wystarczającą odległość do poruszania się turystów w kierunku plaży strzeżonej, a nie wydaje mi się, by nie było możliwości na czas rozpoczęcia prac czy prowadzenia prac, które jeszcze się nie rozpoczęły, wytyczenia miejsca e, czy drogi do tego typu działań, by zabezpieczyć taką szerokość niezbędną do zachowania tej procedury. Ponieważ inwestycja była planowana, jednoznacznie wskazaliśmy na rezygnację z kąpieliska, które jest bezpośrednio bardzo kluczowe i istotne w sezonie wakacyjnym. Więc moje pytanie nasuwa się, kto prowadził konsultacje w sprawie jednoznacznej rezygnacji z otwarcia kąpieliska w Mechelinkach, na które wskazuje dokumentacja Urzędu Morskiego? Mamy zgodę. Dziękuję.
Odnotowałem łącznie trzy pytania. Pierwsze to w jakiej grupie osób podejmowano decyzję, druga, dlaczego nie zostały, dlaczego pan nie został poinformowany i trzecie, w jaki sposób planując inwestycje nie zabezpieczono dojazdu pojazdów uprzywilejowanych, tak? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Wysoka Rado. Pierwsze pytanie, tam analiza, no ja podejmowałem analizę dokumentów, które dostaliśmy z organów i do tego była też notatka przygotowana przez Wydział Inwestycji, z tego jest protokół, do tego protokołu można, można zajrzeć. Tam była opisana skala demontażu rzeczy drobnej architektury, a także zablokowania północnej części Mechelinek przez inwestycje. Tak? To jest notatka z narady tam chyba z dziesiątego albo jedenastego grudnia. I po, po tej naradzie, po tym spotkaniu przeanalizowaliśmy z pracownikami spółki dojście i dojazd do kąpieliska Mechelinki i faktycznie wcześniejsze uzgodnienia i z Wód Polskich, i z Urzędu Morskiego, no, organy nie wiedziały o tej inwestycji, bo jeszcze nie było, nie było podpisanej umowy ani pozwolenia na budowę, które, które by się, że tak powiem, uprawomocniło. I na tym etapie te dokumenty zostały przeanalizowane i w trosce o, o zdrowie i życie mieszkańców i turystów podjąłem decyzję o zgłoszeniu tylko dwóch kąpielisk, a także opisałem alternatywne rozwiązania we wniosku, dlatego prosiłem o ewentualne odczytanie, żeby Państwo radni wiedzieli, jaka była treść wniosku spółki. Drugie pytanie?
Dlaczego, dlaczego pan radny nie został poinformowany? Takie jako sołtys.
Nie mam wiedzy. Nie mam wiedzy.
W jaki sposób planując inwestycje nie zabezpieczono dojazd, nie uwzględniono ewentualnego dojazdu pojazdów uprzywilejowanych?
Tak, chciałem jeszcze powtórzyć, nie planowałem tej inwestycji, nie wiem dlaczego taki objazd alternatywny nie został zaplanowany.
Rozumiem. Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Dobrze, bardzo proszę, Pani, bardzo przepraszam, pan Adam Szczuko był pierwszy, zapraszam.
Dzień dobry wszystkim Państwu. Panie dyrektorze, mam do Pana wobec tego pytanie. Ponieważ powiedział Pan, że Urząd Morski nie posiadał zaktualizowanych map linii brzegowej i w związku z tym w, w alternatywnym miejscu nie było można tej plaży, tego strzeżonego kąpieliska utworzyć. Ale w tych mapach, które Urząd Morski posiada, te plaże tam były, tylko że były mniejsze niż obecnie. W związku z tym, dlaczego mimo wszystko nie zostało to złożone, chyba że ma Pan jakiś dokument, że Urząd Morski nie wyraził zgody na utworzenie tam strzeżonego kąpieliska? Czy został złożony taki wniosek, czy po prostu samodzielnie stwierdzono, że tam kąpieliska nie będzie? Dziękuję.
Bardzo proszę o odpowiedź.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Wysoka Rado, odpowiem tak jak poprzednio na stan grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci z informacji ustnej z Urzędu Morskiego otrzymaliśmy informację, że nie ma wyznaczonej nowej linii brzegowej po refulacji, powtarzam to jeszcze raz. W związku z tym nie można rozpocząć procedury uzgadniania kąpieliska. To jest pierwszy krok, który rozpoczyna wyznaczenie granicy kąpieliska na lądzie i na wodzie. Tak? Przypominam panu radnemu, w Mechelinkach po prawej stronie na wysokości Ostrogi Kamiennej nie było plaży, był, był praktycznie brzeg morski do samego wejścia do altany. On się oczywiście w ramach pór roku zmienia, raz jest tam wyższy stan wody, raz niższy, natomiast wszystkie, wszystkie jak gdyby procedury zostały zachowane. Spółka zadbała też o propozycję alternatywnego zabezpieczenia Mechelinek i mam nadzieję, że uda się to w tym sezonie letnim zrobić.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
E, pani Mirosława.
Panie Przewodniczący.
E, dobrze.
Może kolejność.
Może kolejność. Była pani Mirosława Piotrowska, więc bardzo proszę.
Częściowo już pan dyrektor wyjaśnił właśnie tą linię brzegową, jak, która jest obecnie niemożliwa do ustalenia, znaczy proceduralnie nie możemy tego kąpieliska otworzyć w innym miejscu. Wobec tego mam takie pytanie. Określenie tej linii brzegowej należy do kompetencji Urzędu Morskiego czy
Dyrektora Urzędu Morskiego.
dyrektora urzędu? Dziękuję bardzo. To chciałam usłyszeć, bo tak byśmy musieli stosowne podjąć działania w tym zakresie jako Rada i jako Urząd Gminy Kosakowo.
Ja może to ja może zgłosić, to ja nie zmienić, ja tak wolę
Dziękuję.
E, dobrze, bardzo dziękuję. E, zapraszam pan Adam Szczuko.
To ja tylko jeszcze takie jedno krótkie pytanie do pana dyrektora. Z kim te rozmowy w Urzędzie Morskim były prowadzone? Czy jakaś notatka jest z tego spotkania? Kto powiedział, że tam to kąpielisko powstać nie będzie mogło?
Jeśli krótka odpowiedź, to nie będę pana już tutaj zobowiązywał do podejścia.
Z panem inspektorem Mokrzyckim notatki nie ma. To były robocze spotkania i w terenie, i w Urzędzie Gminy Kosakowo.
Dziękuję.
Bo oczywiście mówimy o stanie na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Dobrze. Czy jeszcze jakieś pytania ktoś z państwa radnych ma?
Czy ja jako mieszkaniec mogę?
Nie.
Przepraszam.
E, z miłą... Dobrze, e, wprowadźmy w takim razie, jeśli pani... E, zapraszam.
Bardzo proszę o przedstawienie się i kogo Pani reprezentuje. Dobrze?
Dzień dobry, Anna Śmiglak, jestem mieszkanką gminy Kosakowo. Ja chciałam tylko zadać proste pytanie. Ja nie znam się na przepisach, ja raczej staram się kierować bytem na bieżąco. Natomiast chciałam się spytać, po co była poszerzana ta plaża, tak duża, żeby w tym miejscu, robiąc tym bardziej inwestycje naokoło gdzieś, nie, nie mieć w planach o wiele wcześniej, nie w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tego, żeby zrobić tam kąpielisko. Tam jest dojazd, tam jest możliwość, y, bytowania jak największej ilości osób, większej niż w Rewie, mam wrażenie. Natomiast, y, natomiast pytanie jest też takie, y, a propos mapy. Y, pan dyrektor tutaj wskazał, że mapy nie były z, zaktualizowane w urzędzie. Ja osobiście jako laik też nie miałam zaktualizowanych przez wiele lat, y, map u nas w gminie dotyczących przeniesienia rowu melioracyjnego. Dostawałam co roku podatek wysyłany listem w wysokości jednego złotego i po, w momencie, kiedy zgłosiłam się do Wód Polskich, bo gmina powiedziała, że ona tutaj ma z-, zmienione te, y, mapy, a w Wodach Polskich nie są zmienione mapy, sama się pofatygowałam i w Wodach zmieniono mi to. Więc gdyby gmina przedstawiła, e, zmieniony plan, y, y, i linię brzegową, podejrzewam, że tam też by się ktoś u-, w urzędzie nad tym pochylił. Poza tym nie było nigdy tak, że po prawej stronie w Mechelinkach nie było plaży. Plaża zawsze tam była, tylko była o wiele mniejsza. Więc moje pytanie, czemu nasypując, robiąc tak szeroką plażę, od razu nie założono, że tam głównie w Mechelinkach powinno być kąpielisko, a nie po lewej stronie, gdzie przychodzi dwadzieścia osób, a nie dwieście czy pięćset. Dziękuję.
Bardzo proszę, Panie Dyrektorze, o odpowiedź.
To pytanie chyba do dyrektora Urzędu Morskiego, bo my refulację nie prowadziliśmy, także ja nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Rozumiem. Dobrze, czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? Brak. W takim razie, Szanowni Państwo, zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania.
Panie Przewodniczący, jedna prośba.
Tak, przepraszam. Pan mecenas.
Szanowni Państwo, uchwała była sporządzona i parafowana przed wprowadzeniem nowego tekstu jednolitego ustawy o samorządzie gminnym. Ja za ustawodawcę nie będę przepraszał, ale zmiany ustaw następują tak szybko, że czasami nie nadążamy i prosiłbym o y, poprawkę, aby uchwała brzmiała, że jest ona podjęta na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja sześćset dziewięć.
A nie, tak, tak, tak. A proszę pamiętać, że w ogóle projekt uchwały był sporządzany jeszcze w kwietniu, bo musiał on być ogłoszony, ogłoszony publicznie i to po prostu wtedy jeszcze obowiązywał, jak był sporządzany projekt uchwały, to jeszcze obowiązywał stary tekst jednolity z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Dlatego był przytoczony.
Ale czy pani, panie, panie mecenasie, możemy to zrobić z autopoprawką?
Dlatego był przytoczony. Tak, to autopoprawka. No niestety zmiany, zmiany treści, zmiany treści tekstów jednolitych, dodawanie różnego rodzaju zmian do ustaw następują tak szybko. Ja tylko powiem tak, szanowni państwo, to, to miało miejsce dwudziestego, publikacja miała miejsce dwudziestego trzeciego kwietnia i już dwa dni temu pojawiła się kolejna nowelizacja ustawy o samorządzie gminnym. Nie weszła jeszcze w życie, więc jeszcze nie piszemy z późniejszymi zmianami, ale to świadczy. Robimy coś w kwietniu, żeby już dwudziestego szóstego kwietnia podjąć uchwałę, która została opublikowana trzynastego maja. No, tak, takie mamy prawodawstwo.
Dobrze, czy w takim razie formalność z autopoprawką. Pan Adam Sztuko, bardzo proszę.
E, do mównicy podejść?
Bardzo proszę. To trzeci raz w tej sprawie, ale rozumiem, że będzie bardzo krótko.
E, tak, bo to tutaj do tego, co pan powiedział.
Czy to dotyczy wypowiedzi pana mecenasa?
Tak, tak, dokładnie. Bo się chciałem zapytać, ponieważ tą uchwałę musiały zaopiniować Urząd Morski, Inspektorat Sanitarny i tak dalej.
Bardzo proszę.
Czy w związku z tym, jeżeli teraz ta zmiana nastąpi, to czy te ich opinie są nadal ważne?
Absolutnie są nadal ważne, jest to tylko uaktualnienie podstawy prawnej.
Dziękuję.
Dobrze, w takim razie, szanowni państwo, przechodzimy do głosowania w sprawie wykazu kąpielisk na obszarze morskim przyległym do gminy Kosakowo oraz określenia sezonu kąpielowego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wraz z autopoprawką. E, mamy przygotowane piloty, bardzo proszę w dłoń i głosujemy. E, Szanowni Państwo, e, ogłaszam, e, że uchwała w sprawie wykazu kąpielisk na obszarze morskim przyległym do gminy Kosakowo oraz <clears throat> przepraszam, określenia, e, określenia sezonu kąpielowego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wraz z autopoprawką został przyjęte. E, głosowało trzynaście osób, e, trzynaście było za i jednogłośnie przyjęliśmy e, uchwałę. <clears throat> W ten burzliwy sposób, Szanowni Państwo, przechodzimy do Przejdźmy do punktu drugiego. Ustalenia wynagrodzenia, uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia wójta gminy Kosakowo. Bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju.